Witam Was w kolejnym miejscu. Jesteśmy w Brzeźnicy Kolonii. E, jako że informacji jest troszeczkę, to po prostu przeczytam Wam ze ściągi, która jest na, na wjeździe. W sześćdziesiątym ósmym roku Ministerstwo Obrony Narodowej przejęło od Lasów Państwowych obszar o powierzchni stu czterdziestu siedmiu hektarów z przeznaczeniem na obiekt wojskowy. Od samego początku wszystko, co było związane z nowo powstałym obiektem, otaczała atmosfera tajemniczości. Prace budowlane prowadzono w tajemnicy, że sam obiekt ogółowi spo-, społeczności ukazał się dopiero w październiku dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Na mocy porozumień podpisanych przez prezydenta R P Lecha Wałęsę oraz ówczesnego prezydenta Federacji Rosyjskiej Borysa Jelcyna. Początkowo obiekt został przekazany Wojsku Polskiemu. Dopiero później Lasy Państwowe odzyskały swój dawny teren z ulegającą już dewastacji infrastrukturą. Od tej chwili jednostka stała się obiektem budzącym zainteresowanie u wszystkich, którzy zdążyli się o niej dowiedzieć. Z podwójnym płotem, potrójnymi zasiekami z drutu kolczastego znajdowały się bunkry. Dwa z nich, typu T siedem, znajdowały się pod ziemią, każde o kubaturze trzech tysięcy metrów kwadratowych. Szczelnie otoczone drutem kolczastym, siatką, siatkami maskującymi i porastającym je lasem. Trzeci z nich, stojący nieco na uboczu, przypominał garaż i mógł sobie, sobie pomieścić dwa tiry stojące jeden za drugim. Mowa tutaj o, e, magazynach, o bunkrach magazynujących, e, głowice jądrowe. E, była to dla mnie ciekawostka, ponieważ nie wiedziałem, że w Polsce były tego typu obiekty i że na naszym terenie mieliśmy w czasach P R L u głowice jądrowe. Jak się później okazało, e, były tak, trzy takie obiekty w Polsce. Przy jednym z nich jesteśmy dzisiaj i jest to właśnie ten garaż stojący na uboczu. Obiekt ma około pięciu metrów wysokości. E, długi jest faktycznie na dwie ciężarówki. Myślę, że to jest około trzydziestu, dwudziestu pięciu, trzydziestu metrów. Zbudowany z konstrukcji żelbetowej, e, dobrze zachowanej. Mm, ze ścian są jakieś wyjścia, nie wiem, czy to są to wyjścia odprowadzenia wody, dostawy wody, czy, czy nawiewy. W tej chwili budynek jest otwarty. Nie wygląda, żeby kiedykolwiek miał wrota. Przechodzimy dalej i idziemy w kierunku bunkrów. Słuchajcie, jesteśmy dwa kilometry w środku lasu. Jak widzicie, leśne ścieżki, żadnej drogi.
Można by powiedzieć nic ciekawego, aż tu nagle naszym oczom ukazują się zabudowania bunkrów. Hmm, szukamy sobie wejścia. E, mamy podmurówki. To tu przyjeżdżały ciężarówki z ładunkami głowic nuklearnych. To tutaj były one przytrzymywane. E, widzę, że tędy chyba można będzie wejść. Spróbujemy zaraz się tutaj wczłapać do środka. No dobra. Słuchajcie, weszliśmy do bunkru, gdzie przetrzymywane były głowice atomowe. Pierwszy raz mam okazję być w takim miejscu. Nie wiem, czy widać parę, która się tu unosi, ponieważ w środku jest zimno. Eee, cały budynek jest osmolony. Nie ma tutaj zbyt wiele do zobaczenia. Hmm, jeszcze na dole widać pomieszczenia. Eee, przejść strzegą grube stalowe bramy. Zabarykadowane to troszeczkę jest. No i słuchajcie, najważniejsze miejsce w całości to jest czterometrowa dziura, można powiedzieć. Eee, troszeczkę zaśmiecona. Tam są dalsze pomieszczenia. Spróbujemy jeszcze się wejść, przedostać z, od drugiej strony. Hmm. Wisiała apteczka, tego za bardzo nie widać. Słyszeliśmy tutaj od lokalnych ludzi, że na dole, właśnie w tym miejscu, były trzymane głowice atomowe i były one przyczepiane do, do betonu, do, do ziemi, były kotwione i te kotwy podobno tutaj zostały. Jeśli się uda, to zejdziemy na dół i spróbujemy je odnaleźć i Wam pokazać. Słuchajcie, jesteśmy w drugim z bunkrów. Ten, jak widać, jest w lepszym stanie, nie jest osmolony. Jest, jest lepiej zachowany, jaśniejszy. No i tutaj tak samo. Nie wiem, czy przytrzymywanie broni atomowej ma jakąś zalecaną temperaturę, ale w tych bunkrach jest naprawdę chłodno. Największy punkt całego programu to jest drabinka, którą zaraz zejdę na dół i pokażę Wam wszystkie pomieszczenia na dole. Słuchajcie, udało nam się zejść. Drabinka solidna, wykonana z sosenki. Na dole jest sporo pomieszczeń.
Dobra, mamy tutaj jakieś kotwy. Jeśli to to, to właśnie w tym miejscu były przytrzymywane głowice atomowe. Są z jednej i z drugiej strony. Opisane jest jako jedynka, więc bardzo możliwe, że było to pomieszczenie numer jeden, w którym trzymano broń. Każdy z budynków jest w jakiś sposób opisany. Tu jest ogromny magazyn. Tak, to, to na pewno tutaj jest jeden rząd, proszę bardzo. Tutaj widać drugi rząd. I w takim miejscu leżały jedna obok drugiej głowice. W takim miejscu, w tych dwóch bunkrach tutaj mogło być przytrzymywane do dwustu osiemdziesięciu ośmiu głowic atomowych, o, każda o sile piętnastu kiloton. Więc no, możecie się łatwo domyślić, że zmiotłoby to z powierzchni ziemi całą Europę. Kolejny magazyn. I magazyn numer trzy. E, magazyny mają długość około dwudziestu, dwudziestu, dwudziestu pięciu metrów. E, cały budynek no, robi niesamowite wrażenie. Nade mną jest w tej chwili sześć metrów wysokości. E, tak jak mówię, no, temperatura jest niska, jest zimno. Kolejne takie samo pomieszczenie. E, jest zimno i jest wilgotno. Mniejsze schowki. E, z tego, co udało mi się do, doczytać, to głowice przytrzymywane w tych miejscach miały różne siły. Bardzo możliwe, że pomieszczenia techniczne pewnie. Bardzo możliwe, że mniejsze magazyny były pod mniejsze ładunki, większe magazyny, wiadomo, pod większe. <clears throat> Rosjanie przekazywali te głowice wtedy Polsce. To, to nie było tak, że to było tylko ich. E, oni chcieli je przekazać Polsce. Tutaj mamy, proszę bardzo, system nawiewów, który działa, otwiera i zamyka wlot. E, no, zapewne jak to każdy bunkier, e, i te miały swoje systemy nawadniania, chłodzenia, wentylacji. Chodźmy dalej. Stare skrzynki. Mnóstwo pomieszczeń. Pomieszczenia pewnie noclegowe dla ekipy. Idziemy dalej. Tutaj mamy kafelki. Ktoś przygotował sobie pod ognisko. Proszę bardzo. O, to nawet zapłonęło jedno ognisko. Czyli tutaj były łazienki.
Zostały kafle. Wow. Kolejne pomieszczenia z jakimiś hakami na ścianach. Nie wiem, do czego służyły. Eee... Zapewne tędy było wyjście, zostało zamurowane. Nic ciekawego tutaj nie ma. Aczkolwiek jest zalana dziura wodą. Możliwe, że to były ujęcia różnego rodzaju. Jest tutaj, słuchajcie, zimno i wilgotno. Postaram się wejść w każdy zakamarek. Jak widać, no przychodzą tutaj ludzie, troszeczkę dewastują. System korytarzy jest bardzo rozległy. Tu pozostała jeszcze jakaś szafa. I to szafa radziecka, pisana cyrylicą. No nie ma co, jak Ruscy coś zrobią, to jest to wykonane porządnie. Nawet szafa dużo przetrwa. Słuchajcie, nie będę tam wchodził, ponieważ nie jestem dzisiaj przygotowany ubiorem na, na takie eskapady tak naprawdę. Wychodzimy i idziemy dalej. Cały teren jest mokry, uślizgły. Jak ktoś lubi takie miejsca, to jak najbardziej jest to dla niego. Podejrzewam, że wyszedłbym tędy. Tak, to jest ten zalany. To jest ta zalana część. No, pomieszczeń sporo. Magazyn numer dziewięć. Tutaj nie widać. Pomieszczenie pewnie numer dziewięć. Pewnie numerowane były pomieszczenia. Także tak to wygląda. Tutaj Sowieci trzymali do dziewięćdziesiątego drugiego roku broń atomową. <clears throat> Słuchajcie, docieramy do ostatniego punktu naszej wycieczki w okolicy Bornego Sulinowa. W tej chwili idziemy nasypem kolejowym, który został rozebrany przez wycofujące się wojska rosyjskie. Zbliżamy się do wysadzonego mostu na rzece Gwda. Most został wybudowany w tysiąc dziewięćset czternastym roku, na jesień, kiedy już trwała pierwsza wojna światowa. Miał przez koleje pruskie, przez spółkę Koleje Pruskie, miał połączyć Jastrowo z Wałczem, aby zasilić w kolej tereny mało rozbudowane, mało przemysłowe.
Most został wysadzony przez wycofujące się... Ptaki pięknie śpiewają. Most został, słuchajcie, wysadzony przez wycofujące się wojska niemieckie. Rosjanie, którzy tutaj właśnie, już jak wcześniej wspominałem, pewnie wiele razy przejęli te tereny, rozebrali torowiska na nasypie. To trasa nigdy nie została odbudowana. Most był zbyt trudny do rozebrania, zbyt wiele by to kosztowało, zbyt wiele pochłonęłoby czasu. Dlatego został w takiej formie, w jakiej został wysadzony i tak porzucony przez Niemców. No i słuchajcie, robi wrażenie, bo wygląda on tak. Konstrukcja robi piorunujące wrażenie. Mm, niesamowity obiekt. Fantastycznie, że nie został rozebrany i, i możemy go podziwiać. My tymczasem udajemy się do Poznania na solidny prysznic, na kąpiel i kolację, a z Wami widzimy się niedługo. Cześć, dotarliśmy do jeszcze jednego miejsca pod Poznaniem. Jest to opuszczony szpital psychiatryczny w, w Owińskach. Szpital został wybudowany przed tysiąc dziewięćset setnym rokiem. E, działał do drugiej wojny światowej. Podczas drugiej wojny światowej Niemcy wymordowali wszystkich pacjentów, tysiąc sto osób. Stworzyli tutaj obóz pracy. E, po tym, po przejęciu tego przez państwo polskie, teren niszczeje. Aktualnie znajduje się w rękach prywatnych. Próbowaliśmy wejść, dzwoniliśmy do właściciela. Niestety właściciel okazuje się strasznym burakiem. Człowiek bardzo niemiły. Teren, jak widzicie za mną, ogrodził wysokim płotem, zamontował kamery. Trochę tak jakby się bał czegoś pokazać. Szkoda, bo obiekt niszczeje, nic się z nim nie dzieje od wielu lat, a można by było zrobić z tego fantastyczne miejsce. Tyle, co mogę Wam pokazać przez płot. Teren wielki, zaniedbany. Szkoda, szkoda, wielka szkoda. Miałem nadzieję, że, że odwiedzimy jeszcze to miejsce, ale jedziemy w wiele innych ciekawych, fantastycznych i do zobaczenia.